Siemano, witajcie, dzisiaj gramy sobie Dead by Daylight Michaelem Myersem. Myers znany z filmów chociażby Halloween, gdzie oczywiście podstawowy jego atak to oczywiście atak z noża, natomiast taka jego umiejętność specjalna to stalkowanie się. Zaczyna z poziomem pierwszym, jak się wystalkuje na jakichś ocalałych do poziomu drugiego, to po prostu zaczyna szybciej chodzić, a na poziomie trzecim może tak naprawdę powalać ocalały na hita i później jakiś czas ta umiejętność jakby trwa na tym poziomie trzecim, później spada do drugiego i znowu się trzeba stalkować, żeby ten poziom trzeci zdobyć. Natomiast tutaj wchodzę z dodatkiem takim jak pachnąca kępka włosów, czyli jak osiągniemy poziom trzeci, to mamy po prostu przez całą rozgrywkę już ten efekt trwały i już po prostu nam do dwójki nie spadnie, czyli będziemy przez cały mecz mogli powalać na hita. Natomiast minusem tego um, dodatku jest to, że długo się go nabija, przez to wchodzi nam druga, drugi dodatek, który po prostu zwiększy nam to stalkowanie, więc myślę, że całkiem spoko dodatek, nieraz stosowany. Oczywiście dar na zwiększenie punktów i tutaj wchodzą umiejętności, które zmieniłem, bo przed chwilą chciałem, te, w sumie chciałem, przed chwilą testowałem, ale troszeczkę nie wyszło, więc myślę, że może z tymi umiejętnościami coś więcej ugram. Mamy tutaj szybkie przechodzenie przez chociażby jakieś okna, więc to będziemy zrobić znacznie szybciej. Jak powalimy jakiegoś ocalałego po prostu ym, tak naprawdę w stan agonii, to ocalali, którzy są dalej niż szesnaście metrów, nie będą go widzieć po prostu, tej jego aury. Jak się zbliżą, to po prostu będą wiedzieć, gdzie on tak naprawdę leży. Barba to oczywiście jak kogoś powiesimy, będziemy wiedzieć, gdzie kto się tak naprawdę inny znajduje na danej planszy i oczywiście dreszczyk emocji, jak kogoś podniesiemy, to generatory, które nie są kręcone przez ocalałych, zostają zablokowane przez byt, który trwa szesnaście sekund, a umiejętność odnawia się przez sześćdziesiąt sekund, więc zobaczymy. Szczerze to takie główne zadanie moje nie było tak, żeby, wiecie, kogoś pokonać od razu na hak, iść, iść po kolejnego i kolejny na hak, tylko chciałem właśnie zrobić troszeczkę zamieszania, że powali na przykład dwóch ocalałych i szukać trzeciego, nie? No i meczyk przedtem był chwilowo owocny, natomiast to, był, to była drużyna, bo oni za bardzo wiedzieli, gdzie kto leży i chwila, moment i oni się podnosili, więc to oczywiście musiała być drużyna, bo wątpię, że to były wszyscy randomy, bo jakby były randomy, to by tak szybko się nie podnosili, więc to za bardzo mi nie przyniosło rezultatu, przez to podchodzę z drugą próbą, gdzie takie jakby zabezpieczenie pod geny to właśnie będzie ten dreszczyk, będę podnosił, bo zobaczymy, czy będę podnosił, czy też nie. Zobaczymy. Myślę, że pierwszego powalimy i pierwszego powiesimy, chyba że będą powiedzmy kręcić w dwie osoby, będę widział drugiego, no to za drugim też oczywiście pogonię, więc oczywiście tu jest em, taki rezultat, że niekoniecznie będę chciał zrobić te dwanaście haków maksymalnie, tylko po prostu zrobić takie zamieszanie, żeby fajnie to i owocnie wyglądało, więc zobaczymy, jak to będzie finalnie. Okej, powiem wam tak, ostatnio właśnie jak grałem przed y, rozgrywką, którą gram aktualnie, no wypadła mi w sumie taka no zła mapa, duża zła mapa. Ta mapa może być czasem owocna, ale to mówię czasem, bo to zobaczymy w praktyce, jak to będzie wyglądało.
Czy ja już kogoś stalkuję? Jak najbardziej. Dobra, już troszeczkę wystalkowałem. Okej. Cześć, siemanko. Uciekaj, kolego, uciekaj. O to chodzi, żebyśmy sobie postalkowali się. Tutaj cisza. Zróbmy sobie tak, że kopnijmy sobie ten generator, czy wszystko się kamerowywuje. Jak najbardziej. Okej. Dobra, widzę tam kolegów, koleżanków. Biegaj, biegaj. On nawet nie wie, on patrzy za siebie, on... On, on nie wie, co jest grane. On nie wie, co jest grane. Dobra, tam ktoś wykręcił i widzę, jak śmiga. Widzę, jak śmiga. O, w dwóch kręcicie, tak? Okej. Okej, okej. Dobra, pierwszy wykręcony. Ty biegniesz dalej, kurde, to jest do góry, mogę wystalkować się. Okej, o to mi chodziło. Mamy poziom trzeci, maksymalny i już nam ta trójka nie spadnie w tym meczu. On tak biegnie, on tak w sumie nie wie, co jest grane w sumie. Okej, mi to jak najbardziej pasuje. Zróbmy sobie tak, pierwszego haka, żeby troszeczkę spowolnić ich. Jak widzicie, teraz geny niekręcone są pochłonięte tym bytem takim. Ale powiem wam, że... O dobra, tam jest barwa, tam kręcą, więc dobra, jeden jest na lewo i tutaj kręcą. Podejdźmy sobie może do tych. Okej, ktoś mi odbiegł. Dobra, jest Klaudetka, Klaudetka wciśnie. Dobra, nie ma problemu. Dostał, ale tylko zra- zraniłem go, tak naprawdę nic więcej. Okej. Dobra, myk. I lecimy teraz może w drugą stronę. Bo oni tu pewnie kręcą, wiecie? Jak najbardziej. Very good. Zróbmy sobie troszeczkę takiej, wiecie, strachu na mapie. Jeden leży. Nie wiem, gdzie są kolejni, wiecie? Dobra, podnieśli go? Nie, on się wyleczył. Do góry jest kręcone. Czy ona tu leży? Być może. Dobra, pójdźmy sobie do góry.
Dobra, tamtą po podnieśli z haka. Może nie podnieśli, tylko ściągli z haka bardziej. Druga leży, druga leży. Ktoś tu nie trafił skill checka. Okej. I odbieg od razu. Nie. On się tu gdzieś ukrywa. Klaudetka nadal leży. Sprytnie, gdzieś się musiał ładnie schować. Dobra, podniesieni są wszyscy. No i widzę, że ładnie kręcą, ładnie. Dwa geny wykręcone. Pytanie, gdzie odbiegli. Lewo, prawo, dobra, widzę Klaudetkę. Jedna Klaudetka się wyleczyła. No dobra, czyli bym musiał zastosować w takim razie inną metodę. Okej, w porządku, spoko, może świecić. Dobra, robimy teraz tak, że powalamy i od razu wisimy go, ją na hak, bo widzę, że inaczej akurat na ten zespół chyba się nie da. Dobra, tu jest... Okej, no właśnie o to mi chodzi, że ładnie kręcą. Przez to mi się to bardzo nie podoba. Dwóch tutaj, jeden jest gdzieś na blisko. Dobra, polecieli na drugą stronę. Od razu widzę, że chcą kręcić kolejne generatory. Okej, siemano. Witam serdecznie. Lecisz zaprowadzić mnie do kumpla? Okej. Dobra, wieszamy cię od razu. Widzę, że będę musiał wykonywać takie szybkie ruchy. Myślałem, że będę mógł sobie na spokojnie tutaj ich wieszać, ale wiecie, tak zdecydowanie o wiele mniej, nie? Ale widzę, że oni to kurczę za szybko robią, wiecie? Oni to kurczę robią za szybko. Dobra, kolega ładnie tutaj dyskretnie ściągnął koleżankę. Dobra, ja pobiegnę sobie za kolegą. Okej. Chodź kolega. Do piwnicy. Tam na daleko jest gen kręcony, zaraz zostanie wykręcony pewnie. Tak coś czuję. Tak, on jest cały czas robiony. Nice.
Chodź do piwnicy. Ty se możesz. Spieprzaj. Miałaś szczęście i tyle. Miałaś szczęście. Czy oni się ściągają? Jak najbardziej. Nikt nie ucieka z mojej piwnicy. Okej. Dwa. Trzy. I cztery. Jeśli mają coś na podnoszenie się. Nice. Bardzo ładnie. Właśnie, mają coś na podnoszenie się, cholera. Nice. Czekajcie, on leżał gdzieś tutaj, prawda? Dobra, dwóch są tam. Yy, to mi się bardzo nie podoba. Widzę tam jedną. Okej. Inaczej tego meczu nie widzę, wiecie? To musi się udać. Ale to będzie cholernie trudne. Cholera, już wszyscy się podnieśli? Czy, czy to jest jakiś żart? No widzę, że oni się podnoszą, wiecie? Także no nie widzę innego rozwiązania, jak po prostu powiesić kolegę. Chciałem to zrobić, wiecie, na cztery jakby stany agonii, ale widzę, że to nie ma jakby sensu. Dobra, trzy są przede mną. Dobra, jedna odbiegła tutaj.
Okej, raz. Wiszę cię od razu na haka. Nie ma tam bawienia się. Może tutaj bezpośrednio, już nie pójdę stąd do piwni, pierdzielę. Tam pobiegł od razu, widzę, że do generatora. Jeden tutaj i drugi tutaj yy, gdzieś pobiegł znów do generatora, chyba że się wrócił. Okej. I trzeci co, poleci po tego? Żeby ją ściągnąć, jak myślicie? Zróbmy tak, obejście i wyjdźmy z tej strony. Oh yeah! Przed Michaelem Myersem. O nie, oni się nadal podnoszą. Ona ma stan okaleczony. Gdzie ty pobiegłaś, koleżanko? Po kolegę? Czy tam po koleżankę? Bardzo realne. Bardzo realne. Dobra, jesteś tu gdzieś w pobliżu? Jesteś. Okej. Nie ma problemu, ale od razu pójdę za tobą. Aczkolwiek nie wiem, gdzie ty pobiegłaś, to mi się troszeczkę nie podoba. Bo wiem, że jedna oczywiście Klaudetka pobiegła tam, ale mi bardziej chodziło o właśnie Kate. W ogóle nie było ani słychać jęku, ani niczego. Dziwna sprawa. Okej, do góry. Kate do góry, tak? Siemano. Ładnie, czekasz. Pyk. Chodź, Klaudetka. Powiedz mi, gdzie jest twoja koleżanka i powiedz, który masz hak. Jak masz drugi, fajnie. Może być nawet pierwszy, spoko. Dobra. Chwila prawdy. Mam nadzieję, że tam nie będzie jakby hacza. To by było spoko. Dziwne. Bo ona, kurde, gdzieś tu była.
Bardzo dziwne. Okej, powiem ci, że to było mega dziwne. Ładnie się schowałaś, bardzo ładnie. Ale niestety tutaj się kończy twój udział w tej grze. Udało się wygrać. Zrobiliśmy trochę namieszania. Na pewno. Ale powiem wam, że też się ładnie podnosili. Pomimo wszystko też się bardzo ładnie podnosili. Ale udało się. Udało się. Nie było lekko w sumie. Nie było lekko, bo jak było lekko, to bym sobie ich powalił wszystkich czterech. I by był spokój. Ale w każdym bądź razie mamy cztery kile. Mamy bezlitosnego zabójcę, gdzie powiem wam, że jestem nawet w szoku. Powiem wam, oceniam na trójkę, bo było mieszanie. Było mieszanie na pewno. Ale jako tako się udało. Meczyk zadowolony. Przedstawiłem wam Michaela Myersa po raz pierwszy na tym kanale, więc spoko sprawa. Sami, zauwa- za- sami zauważyliście, jak on działa, jak to w ogóle e, wygląda system walki, stalkowania się. Z początku wiadomo, postalkowałem, później efekt całotrwały przez całą rozgrywkę, ale w każdym bądź razie bez tego dodatku na całą e, rozgrywkę pod względem nieskończoności poziomu trzeciego, no to normalnie tak by się stalkowało, jak widzieliście to na początku rozgrywki. Sami możecie dać znać w komentarzach, co sądzicie o tym materiale, bo mówię, było, była faza taka, że możliwe było pokonać ich wszystkich czterech w stan agonii, ale później jak już jeden podniósł drugiego, a drugi trzeciego, no to nie widziałem sensu, żeby po prostu bawić się w ciąg dalszy w to samo, tylko postawiłem na to, że będę ich regularnie powieszał na haki, więc tyle ode mnie. Kłaniam się nisko i trzymajcie się. Do usłyszenia. Na razie. Cześć, cześć.